O spotkaniu dowiedziałam się, dzwoniąc akurat do ośrodka.
Masa, masa, masa. O, ale, baloa, baloe.
Jestem zdecydowana, żeby poprzez właśnie misję, wyjazd na misję służyć Panu Bogu i innym ludziom, czy innym ludziom, a w efekcie Panu Bogu. Na pewno taką pomocną drogą jest przystąpienie do jakiejś grupy. Samemu oczywiście można pomagać w swoim środowisku, ale chociażby zdobywanie, nie wiem, pomysłów, czy pomocy, czy inspiracji, wspólnego wsparcia. Uważam, że warto jest właśnie przystąpić do wolontariatu, czy do jakiejś grupy zorganizowanej.
Dzień dobry, nazywam się Danuta Prot, jestem w wolontariacie już 4 lata. Co należało do moich zadań w domku? W domku byłam wychowawcą, ponieważ nie byłam głównym wychowawcą, czyli musiałam robić wszystko inne. Tak. Wiecie, jak ktoś nie jest główny, to ma wtedy najwięcej <laughs> roboty czasem. Wyobraźcie sobie, że to był właśnie święte tereny tamtych ludzi. I mistyczny krajobraz, i też taka świadomość tego, że ci ludzie mają własną historię i kiedyś byli potęgą. Śpiewam, tańczę, jem pomarańcze, byłam w Peru na misjach, wróciłam.
Nie nastawiać się w życiu na siebie, czyli pomagać innym, a to jest chyba cel.